Będzie teraz niesamowicie poważnie, od heheszków nie zaczynamy. Drodzy, przepraszam Was za małą profesjonalność, teraz będzie tak ustawiona kamera, nie mam lepszego sprzętu, nie mam lepszego oświetlenia i chcę, żebyście to też widzieli. W związku z tym właśnie taki kadr i taka jakość dźwięku też, przepraszam Was za to, ale chcę coś nagrać dla Was dzisiaj, coś mega ważnego, coś, co chcę, żebyście podawali osobom zainteresowanym na różnych grupach pro-liferskich, czy dla różnych osób, które już podjęły się kiedyś adopcji duchowej, o czym wiecie, podrzućcie im wtedy link. Mianowicie, mamy kryzys związany z koronawirusem. Nie wszyscy dotrą do kościoła dwudziestego piątego marca na przyrzeczenie duchowej adopcji. Chciałbym zaproponować Wam taką duchową adopcję online. Jest możliwa, trochę to skomplikowane, powytłumaczę Wam, ale jeżeli ktoś by chciał dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego roku o dziewiętnastej trzydzieści na kanale Teobańkologia, na Facebooku Teobańkologia, prawdopodobnie też na kanale Serce z Nieba, będzie możliwość uczestniczenia we mszy świętej, podczas której można zadeklarować swoje, swoją chęć ducho-, adoptowania duchowego pewnego dziecka, które jest zagrożone pod łonem mamy. Jest człowiekiem, no to człowiek jest, ale potrzebna jest modlitwa i taka ochrona modlitewna po to, żeby ten, tego człowieka nie spotkała aborcja, zabicie. Jak, mo- jak możesz pomóc? Po pierwsze roześlij, po drugie wiecie, tam łapka w górę to spowoduje, że to więcej osób zobaczy i się wyświetli im. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Co jeszcze? Wysłuchaj do końca tego nagrania, co chcę Ci zaproponować. Bądź o dziewiętnastej trzydzieści w środę na mszy świętej na tych kanałach będzie transmisja na żywo, w trakcie będzie przyrzeczenie duchowej adopcji. Nie trzeba tych różnych formalności spełniać, które zwykle są do spełnienia, bo słuchajcie, to jest poważne przyrzeczenie na dziewięć miesięcy dziesiątką różańca modlitwa. W związku z tym no, trzeba się porządnie zadeklarować. Zwykle to było tak sformalizowane, teraz te formalności, mam zgodę z samej kurii mojej metropolitalnej, żeby te formalności poszły na bok w dobie kryzysu koronawirusa i tak dalej. Wystarczy tylko po prostu liczba. Kto będzie chciał, to musi po prostu powiedzieć, że chce i go włączamy jako, jako jedną sztukę do sprawozdań, które są potrzebne do, do, do tej duchowej adopcji. Jeżeli chcesz posłuchać, dlaczego adoptować dziecko i jak to zrobić, to zapraszam Cię do wysłuchania dalej. Jak Ci się podoba ta bluza, niesamowite jest w ogóle, dostałem od proliferów, to tam na dole w opisie to znajdziesz, pamiętaj o tym, żeby dla zasięgu. I przechodzimy dalej do tematu, zwięźlej na temat, żeby pozbyć się wirusa obojętności. Tutaj w tym przypadku obojętności na Ginięcie istnień. Ktoś tam obliczył, nie wiem, czy to są dobre obliczenia, że gdyby z powodu koronawirusa zamknąć kliniki aborcyjne na dwa tygodnie, to więcej osób ocaleje przez to niż umrze z powodu koronawirusa. Oczywiście to nie, nie chcę powiedzieć, że się nic nie dzieje z koronawirusem i w ogóle, że to banalne to jest. Nie, nie. Ale bardzo dużo istnień. W czasie nagrania tego filmiku pewnie kilkaset aborcji zostanie popełnionych tylko w trakcie nagrywania. Od, jak odtwarzasz, to też. Jeśli chcesz wesprzeć fundację, która właśnie zajmuje się tymi małymi dziećmi, to tam w opisie i dostałem taką bluzę możesz nabyć sobie. Ja nic z tego nie mam, żeby nie było. Dobrze. Czemu ta duchowa adopcja? Po pierwsze, chcemy pamiętać o tych kobietach i mężczyznach, ojcach i matkach, którzy przeżywają tak straszny dramat, że chcą zabić własne dziecko. Tak skrajne uczucia do nich przychodzą, tak bardzo są biedni, tak bardzo są bezradni, tak w tak trudnej sytuacji się znaleźli, że rozmyślają nad tym, żeby pozbyć się swojego dziecka. Normalnie kobieta i mężczyzna ma ogromne przywiązanie i do, do już jak to jest nawet jeszcze taka fasolka w łonie, prawda? Jak się niesamowicie cieszą. Moja siostra miała zagrożoną ciążę. Jak ona potrafiła zawalczyć o to, żeby donosić tę ciążę. Dzisiaj Kinga ma już pięć lat, a moja siostra bardzo wiele wysiłku włożyła w to, żeby, żeby ją urodzić. Lekarze już mówili, żeby sobie odpuściła, a ona dalej niesamowicie mężnie, z wielkim poświęceniem walczyła o to, żeby donosić tę ciążę i udało się. Jestem przekonany też, że modlitwa dwustu osób mniej więcej, które poprosiłem, spowodowała cuda, które się wtedy działy, bo od strony medycznej już mojej siostrzenicy nie powinno być na tym świecie. Ale modlitwa bardzo, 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 bardzo pomogła. Chciałbym dłużej Wam opowiedzieć, nie ma czasu, przechodzę dalej. Więc wesprzyjmy modlitwą chociaż te osoby, które są w tak dramatycznej historii, że rozmyślają o aborcji albo się nawet na nią decydują. To jest walka duchowa. Wiadomo z kim, z tym, tym rogatym, prawda? To jest walka duchowa i walka też z, o to, żeby na przykład człowiek się znalazł, który w tak dramatycznej sytuacji ojca, matki, tego dziecka o, o pomoże im. To oto jest walka. Druga sprawa to też jest walka ze strukturami zła w świecie, z różnymi biznesami, które krążą wokół aborcji. Nie rozwijam wątku. Kiedy indziej może jeszcze. Jeśli chcesz podjąć taką duchową batalię i masz wiarę, że to pomoże, że adoptując jedno dziecko duchowe, poznasz w niebie jego imię i poznasz to, że miało być abortowane, a dzięki twojej modlitwie przeżyło.
Nie było abortowane. Jeśli te, takie, jeżeli wierzysz w to i chcesz duchowo adoptować konkretne dziecko, którego imienia nie poznasz wcześniej niż na sądzie ostatecznym czy w niebie, no to zapraszam Cię do tej inicjatywy. Przez dziewięć miesięcy, od dwudziestego piątego marca do dwudziestego piątego grudnia, trzeba będzie odmawiać codziennie dziesiątkę różańca plus modlitwę przepisaną duchowej adopcji. Ona będzie udostępniona w swoim czasie na Teobańkologii. Będzie można przyjąć duch, tą duchową adopcję właśnie dwudziestego piątego marca o dziewiętnastej trzydzieści podczas transmisji na żywo. Na Teobańkologii będzie. Tylko musisz się zdecydować, że ty chcesz. Zgłosić się nam, że, że chcesz, żebyśmy policzyli te osoby chętne, dopełnili w ten sposób formalności i no, uczestnicz wtedy w mszy świętej o dziewiętnastej trzydzieści w najbliższą środę dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Potem będzie różaniec o dwudziestej trzydzieści o ustanie pandemii koronawirusa. Też Cię zachęcam do tego. I nie musisz wysyłać jakiejś deklaracji do kogoś czy, czy coś, coś podobnego. Po prostu musisz mieć wolę takiej wierności modlitwie przez najbliższe dziewięć miesięcy, odmawiania tej przepisanej modlitwy i najlepiej, gdybyś dołożył jakieś jedno swoje małe umartwienie w intencji tej właśnie walki duchowej o to nienarodzone dziecko. Jeśli masz takie pragnienie, to proszę Cię, byś podjął się tego zadania duchowej adopcji. Ja już takie dzieci moje adoptowane mam, jakkolwiek to brzmi, ale duchowo rzeczywiście modliłem się za takie nienarodzone dziecko. Jest to duży trud, owszem, jest, ale na różańcu naprawdę bardzo wiele można wymodlić i takie dzieci czekają na Ciebie, takie dzieciątka, byś, byś im pomógł. Jeśli wierzysz, zapraszam Cię. W środa, dwudziestego piątego marca, dziewiętnasta trzydzieści, msza święta, online, na żywo transmitowana Facebook Teobańkologii, YouTube Teobańkologii. Wejdź tam wtedy, będzie wtedy obrzęd przyjęcia deklaracji, przyrzeczenia. Zrób to w swoim sercu przed ekranem komputera, te, telefonu i walczmy wspólnie o to, by nie być obojętnym na to, co wokół nas się dzieje, bo choć mamy w sumie względnie niewielki wpływ, to tak naprawdę ocalić jedno istnienie to jest wielki wpływ na losy świata. A jeżeli przyszłego na przykład papieża ocalisz, albo sportowca, albo takiego drugiego Roberta Lewandowskiego, albo drugą piosenkarkę jakąś znaną, ja nie znam się teraz na piosenkarkach, Na kanale Ola Nawrot nam robi niesamowitą, tam niesamowite hity, to też obejrzyjcie.
No, jeśli ocalisz, to, to, to będzie wielka sprawa. Za chwilę w rogach jeszcze Wam się coś wyświetli. To pamiętajcie o tym, żeby w ten sposób pomóc. Rozesłać komu, komu to się przyda i chciałby uczestniczyć w takiej duchowej adopcji. Bardzo, bardzo, bardzo Was zachęcam, by to zrobić. Amen.